Witam w kolejnym odcinku po przerwie i witam was w odcinku z Od Komuny do Fortuny. Na samym wstępie mam dla was taki mały challenge, a więc do końca roku szkolnego, czyli do wakacji, chciałbym, żebyście wbili 10 tysięcy subów na moim kanale, czyli brakuje nam 3300, więc zobaczymy, czy wam się uda. Jeżeli tak, to nie wiem, może jakieś vlogi w wakacje polecą, albo takie, wiecie, moje dniówki, co robię cały dzień, ale zobaczymy. No i powodzenia, jeżeli uda wam się to wbić, to będę naprawdę zadowolony. A dzisiaj 904 wraz z Sipmą i lecimy sobie dalej prasować. Dzisiaj lecimy sobie jeszcze sprasować słomę, bo chcę zobaczyć, jak będzie sobie radziła 904 z prasą i czy jej nie rozwali, bo to jednak jest, no, mały nadmiar mocy. <laughs> Ale zaraz sobie zobaczymy. Ale w sumie u Jokera ten John Deere, który taki jak oni tam mają. Nie wiem, ile on ma koni, ale myślę, że więcej niż 904. 904. Też ciągał taką Sipmę, więc na te nasze góry, no niestety musi być ciągnik większy, bo widzieliście że sami, że 60 nie dawała rady. Nawet jej nie składałem, z tego co pamiętam. O Boże, ale głośne. Mam nadzieję, że mnie nie będzie zagłuszać. Jeszcze sobie opuszczę. A dobra, jednak było dobrze. I lecimy sobie. No, z tym ciągnikiem to już jest inna bajka. Ale zaraz sobie pojadę na ten niedoprasowany kawałek. Aha, najgorzej się boję zbierania tych bel. Tych kostek. Tak, wiem, to są kostki. U mnie się na te kostki mówi ciuki, sorry, ale ciężko się tu jeździ. U mnie się na te kostki mówi ciuki. No już wiem, czemu to tak się prasuje z boku. Że wiecie, wtedy jest przejazd, a ja tu prasowałem pod prąd, żeby z górki mieć. I teraz widzę, że zrobiłem błąd. No to jak nam się trochę ukolekcjonuje tam, to wyjdę i to przegarnę. No będę miał teraz problem mały. No ale niestety. Damy sobie hashtag szkoła i możecie pisać, jak to u was w szkole. Przepraszam za skrzypiące krzesło, ale nie nagrywałem 4 dni, to i krzesło się zbuntowało i skrzypi. <laughs> A tak, miałem po prostu takiego... Po pierwsze ciął mi się komputer. Nie wiem z jakich powodów, dzisiaj tam przysiadłem, ogarnąłem go. Po drugie, jak już miałem nagrywać, to po prostu jakoś mi się odechciewało. Musiałem zrobić sobie przerwę. Czekajcie, bo wessam kostkę z powrotem. Prasa bokiem AU.
O, zobaczymy, co tu się... Ile tych kostek będzie. Muszę sobie ogarnąć, jakie ja będę zbierał. Ale już teraz będę się starał dla was codziennie odcinki. W mniejszym czy większym stopniu, ale żeby były codziennie. No dlatego, że chcę właśnie wbić te 10 tysięcy subów, a więc i moja praca jest wymagana, bo bez filmów to ja raczej trudno. A fajnie by było, już przyjemnie mieć te 10 tysięcy. Zobaczymy, czy wam się uda. Właśnie taki kilka może vlogów w wakacje wleciało ode mnie. Może nie tyle co ode mnie, co od, wiecie, jak jeżdżę na nagrywki. Zawsze są fajne takie rzeczy, jak z kilka osób się jeździ, bo samemu tak średnio. Ale ja w wakacje będę pewnie często jeździł z Sebastianem. A ogólnie też zapraszam na drugi kanał, gdzie pojawił się film z Orki. Niestety 2019. Tak, miniaturka i ten tytuł clickbait. No ale miałem stary materiał, jeszcze nie zmontowany, nigdzie go nie było i tak dalej. Więc postanowiłem, że się nad nim zlituję i go zmontuję. Tak na szybko go zmontowałem. Chciałem zobaczyć, czy dalej ogarniam działanie programu do montażu. Dzisiaj taki krótszy odcinek, bo jeszcze muszę sobie napisać rozprawkę na polskiego. Pozdrawiam serdecznie moją panią, która dała nam pisać sprawdzian 20 minut, zabrała nam kartkę, sprawdziła nam zeszyty. Znaczy zeszyty, no pracę domową jakoś tam jedno. Wiecie, mnie w szkole nie było, ale wiecie. Twój problem było się dowiedzieć. Tak, tak jest. Ciul, że mnie w szkole nie było i jak na grupie pisałem, to nie ma nic, tylko z matematyki i tak dalej. Ale wywalone. I zabrano ten sprawdzian, gdzie ja miałem sobie, wiecie, tak, ja sobie lubię rozplanować, że to jeszcze mam czas, do tego wrócę i tak dalej. Najpierw robię to najłatwiejsze, później sobie wracam do tych trudnych. No i ogólnie, no to niestety, ale się nie udało. I nie udało się i zabrała kartki nam i kazała oddawać po 20 minutach. Więc ciekawie. O, ale jakoś tam powoli się w tej szkole wiedzie. Ogólnie pisałem poprawę z Majzy i już ponad tydzień wyników nie mam, ale no to rozumiem nauczyciela, bo ma sporo sprawdzianów. Okazało się, że do kwietnia mam czas, więc Ale będę chciał szczerze poprawić wcześniej, dlatego że wiecie, później będzie tak trochę jednak gorzej, bo jak masz coś poprawiać w kwietniu, no to już wiesz, mógłbyś w domu czasem zostać, mógłbyś coś, mógłbyś to, mógłbyś, nie wiem, gdzieś tam pojechać na nagrywki wieczorem, to będziesz musiał siedzieć i się uczyć. Dlatego trzeba sobie odpuścić troszkę. Znaczy trzeba właśnie sobie teraz nie odpuścić, tylko trochę się pouczyć. Póki tych nagrywek nie ma, bo będę chciał drugi kanał rozwinąć, przynajmniej z 2000 subów do końca roku wbić. Mam nadzieję, że nam się to uda. Mamy 800 na razie, więc zapraszam na kanał AgroBartek też. Kto jeszcze nie widział. Jeżeli kanał wam się spodoba, bo jeżeli nie, no to tam jest akurat kanał. Jeżeli wam tamten kanał się nie podoba, nie subskrybujcie. A jeżeli tamten kanał wam się spodoba, to zasubskrybujcie. Pod filmami łapeczka. No to jest taki mój kanał hobbystyczny, że tak powiem. Tamto to jest moja pasja, tak. Farming to taka, wiecie, zajawka. Tamto to już jest taka pasja fest, że lubię sobie polatać po polu i ponagrywać. Ostatnio na takiej grupce, tam między innymi Roguś jest, no tam sporo, z 50 osób jest. No i taki pewien typo się sapał po tym właśnie King, że lepiej, znaczy to akurat było ode mnie, a tak ogólnie, że lepiej nagrywać u siebie. Znaczy, bo tam chłopaki się zaśmiali, że czemu ona tańczy dla mnie i tak dalej. No szybko, znaczy wcześniej montowałem, zacząłem ten montować film i później go tylko domontowywałem, bo ona tańczy dla mnie. I ten, a jakiś typ, że no już lepiej jak są stare nuty niż jak się u kogoś nagrywa. No dla mnie jest takie nielogiczne, no bo w sumie nie, YouTube to nie tyle co lansowanie się, tylko właśnie, znaczy niektórzy się lansują, ale tak jak w moim przypadku ten drugi kanał, no to jest takie pokazanie możliwości, co się tam na polu dzieje, co, wiecie, co się robi. Też, wiecie, tak jak ja, też fajnie zmontować film jest też takim dość dużym osiągnięciem. Więc według mnie no takie średnie się ten... Damy sobie hashtag kostka, albo nie, damy sobie hashtag kostka lub jak się u was mówi na takie małe kostki, czy u was się mówi ciuki, czy u was się mówi, nie wiem, kostki, czy u was się mówi, nie wiem, jeszcze jakieś pojęcie słyszałem, ale nie mogę sobie przypomnieć, no nie pamiętam. Tej słomy całej nie będę zbierał, bo tam jakoś sobie potalerzuję.
Więc luz, a tych kostek też nie potrzebuję wiele. No i co, ja albo nie, przejadę się aż na farmę. Taki dłuższy odcinek, wkręciło mi się teraz to nagrywanie. Może zaraz, nie będę dzisiaj dwóch odcinków nagrywał, jutro sobie nagram. Kończę jutro po 6, czyli kończę o 13, a w domu będę dopiero o 16, bo mam autobus co 2 godziny i autobus jest o 13 i o 15:30. Znaczy no po co, nie co 2 godziny, tylko to jest akurat 2,5, więc no spoko, że tak zrobili i będę musiał chodzić 2 godziny po Łomży, ale to akurat sobie pójdę, budki kupię, budki, bytki, w sensie buty, bo już te, w których chodzę, kupiłem je na początku roku szkolnego, a już się tak rozwaliły, że szok, nie? Niby Adidasy markowe i tak dalej, a to tak naprawdę to się chyba tylko za logo płaci. No szczególnie, że ja jakoś też ich strasznie, może i nie szanowałem, ale jakoś strasznie też nie katowałem, więc no dziwne. O Boże, Boże, Boże. Muszę nagrać pewien film. Nagram film ze składakiem, tylko zastanawiam się, na który kanał. <laughs> A, ty może wrzucę. Czy miałem coś takiego dodać, ale mieliśmy z Domuratem nagrać. Oj, oj, oj. Czekajcie. Aha. Coś mi się pobagowała klawiatura. Ogólnie to coś mi się pobagowała klawiatura. I pojadę po sąsiadu, bo Rżysku jest, a u siebie będę musiał z tymi kostkami walczyć. Bagowała mi się klawiatura i nie mogłem zapauzować nagrywania. Jak zapauzowałem, to mi się też pobugowało i nie mogłem chodzić, a normalnie na kierownicy mogłem wszystko robić, więc beka. Więc sorry za to, co mieliście przed chwilą, taki tam, nie wiem, ile tam kilka sekund jest. No ale już mi się tego nie chce wycinać. Skoro mam to dla was na jutro wstawić, to lepiej, żebym nic przy tym nie majstrował, bo może mi się zepsuć programik do montowania. Jeszcze jak z Reala montuję, niby tam jest więcej wszystkiego, ale te filmy nie trwają więcej jak 5 minut. I program normalnie sobie ogarnia render. A w takim przypadku jak tu, to już są problemy. Dobra, do następnego odcinka. Cześć i pa. Pamiętajcie o challenge'u 10 subów do wakacji. Do następnego. Cześć i pa pa. Elo. A i o hashtagach. I o łapce w górę, jak się spodobało. Cześć!